Nie masz czasu śledzić nowinek technologicznych, a ciekawi cię, co pojawiło się w tej dziedzinie w ostatnich dniach? Obejrzyj nasz cotygodniowy BlindTech, czyli szybkie rzucenie okiem na nowinki technologiczne z perspektywy niewidomego prowadzącego, którego kręci technologia. Nie zapomnij zostawić łapki w górę pod tym filmem oraz zachęcamy do zasubskrybowania kanału Blog o Dostępności.
Cześć moi drodzy, witajcie w już dwudziestym odcinku BlindTech, czyli serii filmów, gdzie mówimy Wam o dziesięciu według nas najciekawszych nowinkach technologicznych z ostatnich dni. Niestety jest to zarazem nasz ostatni odcinek w tej serii, który dla Was przygotowaliśmy. Głównym powodem zaprzestania dalszego tworzenia BlindTech jest po prostu brak czasu, który jest nam potrzebny na znalezienie odpowiednich informacji, ich opracowanie, przetworzenie głosem sztucznej inteligencji oraz zmontowanie całego materiału. Jednak nie martwcie się, nadal będziemy tworzyć dla Was ciekawe filmy w serwisie YouTube, które w każdy poniedziałek i piątek opublikujemy na kanale Blog o Dostępności. W najbliższy poniedziałek zaprezentujemy Wam testy hejtowanej ostatnio aplikacji do mikronawigacji wewnątrzbudynkowej Navigo, więc subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić tego ciekawego materiału. W dzisiejszym BlindTech powiemy Wam między innymi kilka słów na temat promocji, które już od kilku dni pojawiają się w internecie z okazji tak zwanego Czarnego Piątku. Dowiecie się, jaką funkcję otrzymaliśmy w aktualizacji Gemini A I oraz zaprezentujemy Wam najpopularniejsze podcasty w bieżącym roku. Lecimy z dzisiejszymi nowinkami.
dziesięć,
Weekend super rabatów. Każdego roku pod koniec listopada ma miejsce duża akcja promocyjna w wielu sklepach nazwana jako Czarny Piątek. Tak naprawdę ten Czarny Piątek przerodził się już w czarny tydzień, a nawet miesiąc, ponieważ już od początku listopada jesteśmy bombardowani różnymi reklamami z promocyjnymi ofertami na wiele produktów. Jednak w tym zakupowym szaleństwie trzeba zachować rozsądek i dobrze przejrzeć internet, aby być pewnym, że dany produkt w promocyjnej cenie jest naprawdę opłacalnym zakupem. W tym miejscu polecamy Wam przede wszystkim serwis aukcyjny Amazon, który bardzo często ma konkurencyjne oferty na wiele kategorii produktów, a najlepsze z nich możecie znaleźć na przykład na stronie myapple kropka p l. Dodatkowo w ten weekend firma Apple przy zakupie konkretnych produktów obdarowuje nas bonami z konkretną kwotą pieniężną, które później możemy wydać na zakup potrzebnych akcesoriów w ich sklepie. Życzymy udanych zakupów.
dziewięć,
Powstaje laptop z systemem Android. W ostatnich dniach w internecie pojawiła się informacja, że firma Google pracuje nad laptopem, który będzie posiadał system Android. Jak czytamy na stronie instalki kropka p l. Pixel Laptop to prawdopodobnie jeden z projektów realizowanych przez technologicznego giganta. Jeśli doniesienia zostaną potwierdzone, to Google skutecznie powiększy liczbę oferowanych przez siebie kategorii produktowych. Zadowolone powinny być osoby preferujące budowę sprawnie działającego ekosystemu. Szczegóły nie są jeszcze znane, lecz prawdopodobnie otrzymamy propozycję high-end, mogącą konkurować z flagowymi urządzeniami innych producentów. Redakcja portalu Android Headlines dotarła do informacji sugerujących, że Pixel Laptop faktycznie powstaje. Ma on wyróżniać się przede wszystkim komponentami z najwyższej półki. Tym samym będzie mógł skutecznie konkurować ze sprzętami innych producentów pokroju MacBook Pro czy Surface Laptop. Detale mają zostać udostępnione w późniejszym terminie, choć trudno mówić o jakichkolwiek widełkach czasowych. Powyższe informacje są ciekawe, zwłaszcza dla osób używających smartfona z systemem Android, więc musimy uzbroić się w cierpliwość i czekać na więcej informacji od firmy Google.
osiem.
Przydatna aktualizacja Facebook Messengera. Użytkowników popularnego komunikatora Messenger powinna zainteresować informacja o zmianach dostępnych w najnowszej aktualizacji tej usługi. Jak czytamy na stronie antyweb kropka p l, twórcy Messengera poinformowali dzisiaj, że platforma doczekała się opcji rozmów wideo w wyższej jakości. Nareszcie będziemy mogli cieszyć się obrazem w rozdzielczości H D. Na tym jednak jeszcze nie koniec usprawnień z nimi związanych. Messenger nareszcie doczeka się redukcji szumów z prawdziwego zdarzenia, dzięki czemu prowadzenie konwersacji będzie jeszcze bardziej komfortowe. Wisienką na torcie będą zaś tła, które działają przy wsparciu sztucznej inteligencji i pozwolą ubarwić nasze połączenia. Wyższa jakość rozmów wideo dostępna jest domyślnie zawsze wtedy, gdy korzystamy z komputera połączonego z siecią Wi-Fi. W przypadku sieci mobilnych domyślnie aktywowana będzie dotychczasowa, niższa jakość. Można to jednak zmienić w ustawieniach rozmów. Tam również zmienimy ustawienia związane z redukcją szumów. Nowe funkcje już trafiają do szerokiego grona odbiorców. Jeżeli jeszcze ich nie widzicie, to prawdopodobnie dotrą do Was już za kilka dni.
siedem,
SearchGPT od OpenAI dostępne w aplikacji Skróty. Jak czytamy na stronie onetech kropka p l, Apple i OpenAI zaskakują użytkowników nową funkcją, która zmienia sposób, w jaki korzystamy z wyszukiwania w sieci na urządzeniach z iOS. Dzięki aktualizacji aplikacji ChatGPT od OpenAI, użytkownicy iPhone'ów i iPadów mogą teraz korzystać z funkcji Open Search G P T, zintegrowanej z aplikacją Skróty Apple. Ta nowość nie tylko zwiększa komfort użytkowania, ale także wprowadza zupełnie nowy sposób interakcji ze sztuczną inteligencją w codziennym życiu. SearchGPT to narzędzie opracowane z myślą o szybkim i precyzyjnym przeszukiwaniu internetu. Sztuczna inteligencja nie tylko dostarcza odpowiedzi na pytania, ale również generuje linki do sprawdzonych źródeł, pomagając weryfikować informacje. To rozwiązanie stawia na jakość wyników, ułatwiając wyszukiwanie zarówno podstawowych informacji, jak i bardziej szczegółowych danych, które mogą wymagać dodatkowych pytań. Wszystko odbywa się w czasie rzeczywistym, co pozwala zaoszczędzić cenny czas. Dzięki integracji z aplikacją Skróty, funkcja Open Search G P T staje się jeszcze bardziej praktyczna. Wystarczy dodać odpowiedni skrót na swoim urządzeniu, by jednym kliknięciem uruchomić wyszukiwanie sieciowe w ChatGPT. Taka automatyzacja to świetne rozwiązanie dla osób, które cenią wygodę i efektywność. Użytkownicy mogą korzystać z zaawansowanych funkcji wyszukiwania bez konieczności otwierania aplikacji ChatGPT ręcznie. Wszystko działa sprawnie i płynnie, co czyni to rozwiązanie przyjaznym zarówno dla nowicjuszy, jak i osób bardziej zaawansowanych technologicznie. Obecnie dostęp do SearchGPT mają użytkownicy planów ChatGPT Plus i ChatGPT Teams. To oni mogą już teraz testować, jak ta nowa funkcja pomaga w codziennym korzystaniu z internetu. Darmowi użytkownicy będą musieli jeszcze trochę poczekać, ponieważ OpenAI planuje udostępnienie tej usługi dla wszystkich w najbliższych miesiącach.
sześć,
W Android szesnaście zostanie poprawiona integracja danych zdrowotnych. Udostępniona ostatnio aktualizacja Android szesnaście Developer Preview przyniosła sporą zmianę związaną z naszymi danymi zdrowotnymi. Jak czytamy na stronie chip kropka p l, w aktualizacji znalazła się między innymi aplikacja Health Connect, której A P I, dostępne w tej chwili we wczesnej wersji, ma służyć do zbierania i zapisywania w jednym miejscu danych o zdrowiu ze wszystkich aplikacji zainstalowanych na urządzeniu. Najnowsza wersja umożliwia wymianę danych w formacie F H I R, i dodawanie danych do profilu użytkownika. Standard F H I R, opracowany przez H L siedem International, pozwala na wymianę danych medycznych różnych typów i jest powszechnie stosowany w aplikacjach medycznych. Zobaczymy w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy system Android szesnaście będzie oficjalnie dostępny, jak będzie dokładnie wyglądała ta nowa i przydatna funkcjonalność.
pięć,
Aplikacja Komputronik już dostępna w sklepach mobilnych. Jeśli robicie zakupy sprzętów elektronicznych w sklepie Komputronik, to jest już dostępna mobilna aplikacja tego popularnego sklepu internetowego. Jak czytamy na stronie antyweb kropka p l, dziś praktycznie każda szanująca się firma, trudniąca się handlem elektroniką, ma już swoją aplikację mobilną. Teraz do tego grona dołącza Komputronik, czyli marka, która działa na polskim rynku już od ponad dwudziestu lat. Zapytacie, po co mi kolejna aplikacja? Ano już wyjaśniam. Komputronik przygotował tam kilka benefitów, których nie uświadczycie podczas zakupów przez stronę internetową. Komputronik przeprowadził badania, z których wynika, że siedemdziesiąt cztery procent konsumentów korzysta z dedykowanych aplikacji mobilnych, aby kupować elektronikę. Firma dołącza więc do grona sprzedawców oferujących apkę zakupową, która ma ułatwić proces porównywania cen i oferować wiele korzyści dla użytkowników. O jakich benefitach mowa? Komputronik podkreśla przede wszystkim darmową dostawę bez ograniczeń, raty zero procent, odroczone płatności, historię zakupów czy wydłużone prawo zwrotu towaru. Dodatkowo każdego dnia w aplikacji będzie dostępna okazja dnia, czyli jeden wybrany produkt w specjalnej cenie promocyjnej. W komunikatach prasowych Komputronik przekazał, że zespół odpowiedzialny za aplikację poświęcił szczególną uwagę prostocie i intuicyjności interfejsu, bo aż osiemdziesiąt procent badanych wskazało te cechy jako najważniejsze. Dajcie znać w komentarzach, czy już korzystaliście z tej aplikacji i jak Wam się ona podoba.
cztery.
Gemini A I z ciekawą aktualizacją. Sztuczna inteligencja Gemini otrzymała ciekawą funkcję w najnowszej aktualizacji. Jak czytamy na stronie i magazine kropka p l, na wstępie istotna informacja. Ogłoszona wczoraj, dziewiętnastego listopada przez Google, aktualizacja Gemini zmienia funkcjonalność na razie wyłącznie płatnej wersji Gemini Advanced i to tylko w przypadku anglojęzycznej wersji usługi. I to właśnie jej użytkownicy mogą poprosić googlowskiego chatbota o to, by zapamiętywał rzeczy, które są dla danego użytkownika ważne. Zapamiętywał nie tylko w sensie czegoś w rodzaju podręcznej przypominajki, ale w znacznie głębszym. Innymi słowy, Gemini będzie, na wyraźne życzenie użytkownika, zapamiętywał preferencje użytkownika i jego zainteresowania, co będzie miało wpływ na przyszłe odpowiedzi sztucznej inteligencji na zapytania danej osoby.
Google deklaruje, że taka zdolność Gemini do zapamiętania preferencji i zainteresowań użytkownika pozwoli udzielać więcej, jeszcze bardziej przydatnych i trafnych odpowiedzi, dopasowanych precyzyjnie do potrzeb konkretnej osoby. Google wręcz porównuje tę funkcję do niejako własnej instrukcji obsługi użytkownika, którą ten przekazuje Gemini. Informacje na temat własnych preferencji można przekazywać Gemini w formie zwykłej konwersacji z A I, jak również wykorzystując do tego zawartą w interfejsie Gemini stronę zapisane informacje.
trzy,
Najpopularniejsze podcasty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Firma Apple zaprezentowała najpopularniejsze podcasty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jak czytamy na stronie apple world kropka p l, Apple opublikował dziś listę najpopularniejszych podcastów dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a zestawienie jest już dostępne w karcie Przeglądaj w aplikacji Podcasty i będzie tam do końca roku. Podsumowanie obejmuje najlepsze podcasty w ogóle, najlepsze nowe podcasty, które zadebiutowały w tym roku, podcasty z największą liczbą obserwujących, podcasty i odcinki najczęściej udostępniane i wiele więcej. W kategorii najpopularniejsze programy oraz najczęściej obserwowane programy wygrało Kryminatorium Marcina Myszki. Najpopularniejszym nowym programem zostało Wahanie Piotra Szumowskiego, a najpopularniejszym serialem Matka Matce Joanny Okuniewskiej.
dwa,
Nowe produkty od SanDisk. Jeśli szukacie nowych kart o dużych pojemnościach lub ciekawego dysku S S D, to może Was zainteresować nowa oferta marki SanDisk. Jak czytamy na stronie i magazine kropka p l, marka należąca do koncernu Western Digital, doskonale znana każdemu, kto kiedykolwiek poszukiwał sensownych rozwiązań do przechowywania danych czy rejestracji tych powstałych za pomocą aparatów cyfrowych i kamer, przywiozła swoich przedstawicieli i nowy sprzęt do Polski. Już niebawem w sklepach z elektroniką użytkową, kartami pamięci i tego typu akcesoriami zaczną pojawiać się między innymi karta microSD SanDisk Extreme Pro o pojemności dwa terabajty, tak, dwóch terabajtów, karta S D SanDisk Extreme Pro również o pojemności dwa terabajty, profesjonalna karta C F Express SanDisk Pro Cinema o pojemności co prawda tylko sześćset czterdzieści gigabajtów, ale za to z utrzymywanym stałym transferem danych podczas zapisu z prędkością tysiąc czterysta megabajtów na sekundę.
Karta SanDisk S D Express dwieście sześćdziesiąt cztery gigabajty, osiemset osiemdziesiąt megabajtów na sekundę odczyt i sześćset pięćdziesiąt megabajtów na sekundę zapis. Przy czym ponoć pik transferu sięga nawet dziewięćset osiemdziesiąt pięć megabajtów na sekundę. Karta SanDisk MicroSD Express dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów SanDisk Desk Drive, czyli biurkowe, zewnętrzne S S D w zgrabnej obudowie. Nagroda Red Dot dwa tysiące dwadzieścia cztery o pojemności do ośmiu terabajtów z transferem danych podczas odczytu do jednego gigabajta na sekundę, co deklasuje jakikolwiek klasyczny dysk zewnętrzny. Domyślnie nośnik ten jest sformatowany w exFAT, co pozwala go wykorzystać na przykład jako podręczny nośnik backupu dla peceta czy Maców. Połączenie via U S B C.
jeden.
Rozpoznawanie muzyki w urządzeniach marki Apple zidentyfikowało ponad sto miliardów piosenek. Przydatna funkcja rozpoznawania muzyki zaszyta w oprogramowaniu marki Apple zidentyfikowała już ponad sto miliardów piosenek. Jak czytamy na stronie apple world kropka p l, Apple ogłosił dziś, że narzędzie do rozpoznawania muzyki Shazam zidentyfikowało już ponad sto miliardów utworów od czasu uruchomienia. Shazam rozpoczął działalność jako usługa S M S w Wielkiej Brytanii w dwa tysiące drugim roku i stał się jedną z pierwszych aplikacji na iPhone'a dostępnych w App Store w dwa tysiące ósmym roku. Apple dorzucił do tych statystyk kilka zabawnych porównań. Gdyby platformy używali wszyscy mieszkańcy Ziemi, każdy z nas zidentyfikowałby za pomocą Shazam dwanaście utworów. Jedna osoba musiałaby używać Shazam co sekundę przez trzy tysiące sto sześćdziesiąt osiem lat, żeby wyszukać sto miliardów utworów. To dwa tysiące dwieście razy więcej niż liczba wyszukań piosenki Dance Monkey, czyli najczęściej rozpoznawanego utworu w historii Shazam, który zidentyfikowano ponad czterdziestu pięciu milionów razy. Utwór Beautiful Things Bensona Boone'a, artysty znanego z playlisty Shazam Predictions dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, był pierwszym w tym roku, który rozpoznano dziesięć milionów razy, a do tego zrobił to najszybciej, bo w sto siedemdziesiąt osiem dni. W takim tempie osiągnięcie stu miliardów wyszukań zajęłoby cztery tysiące osiemset lat. Apple kupił Shazam w dwa tysiące osiemnastym roku i teraz obsługuje funkcję rozpoznawania muzyki wbudowaną w iOS, iPadOS i macOS. Shazam jest głęboko zintegrowany z platformami oprogramowania Apple, w tym w centrum sterowania Siri, jako opcja przycisku akcji na modelach iPhone piętnaście Pro i wszystkich modelach iPhone szesnaście, jako widget Smart Stack na Apple Watch i nie tylko.
To już wszystkie nowinki technologiczne, które dla Was przygotowaliśmy w ostatnim odcinku BlindTech. Dajcie znać w komentarzach, która informacja zainteresowała Was najbardziej. Nas bardzo zainteresowała informacja o powstawaniu laptopa z systemem Android, ponieważ może to być duża konkurencja dla innych urządzeń desktopowych, a samo oprogramowanie posiada wbudowane ułatwienia dostępności, więc zobaczymy, jak będzie to wszystko razem działało. Ciekawie wygląda również nawigacja trójwymiarowa, stworzona przy pomocy bardzo popularnej gry Pokémon Go oraz zaprezentowane produkty od marki SanDisk. Bardzo dziękujemy Wam za oglądanie naszej serii BlindTech, która przez kilka miesięcy pojawiała się na kanale Blog o Dostępności i zapraszamy do pozostawienia łapki w górę, jeśli takie treści Wam się podobają, oraz do zasubskrybowania naszego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Przypominamy, że regularnie pojawiają się u nas materiały wideo w poniedziałki i piątki, więc nie przegapcie żadnych publikowanych przez nas filmów związanych z dostępnością, osobami z niepełnosprawnościami oraz technologią. A na dzisiaj to już wszystko. Dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.
Twórcy BlindTecha. Przygotowanie i nagranie filmu Piotr Malicki. Montaż i publikacja Krzysztof Lewandowski. Animacja i grafiki Maria Kozłowska. Lektor do intra i cyfr Piotr Bienias.